Powtórzę jeszcze raz, odzyskiwanie manewrowości ruszając do przodu jest dużo prostsze, bo zobaczcie na przykład, ja teraz tutaj stoję względem wody. Mhm. Ja względem wody sobie stoję, ok, nie mam prawie żadnej prędkości. Jak ja wyłożę sobie ster w lewo na burt, dam minimalną do przodu i dam kopa do przodu, to cała łódka jeszcze nie ruszyła, ale jacht już mi się obrócił. Dlaczego? Dlatego, że ca-, o, i to jest tak zwana zacieśniona cyrkulacja. Cały jacht, cały kadłub mija może wodę z prędkością załóżmy jednego czy pół węzła. Ale cząsteczki wody, które idą ze śruby, minęły płetwę sterową z prędkością pięciu sześciu węzłów, bo tutaj poszedł strumień wody bardzo mocny. Dlatego ta łódka mnie się tak posłuchała. Dlatego ona tak gwałtownie, nim jeszcze ruszyła do przodu, to ona pyk, gwałtownie skręciła już w lewo lub w prawo. Jest to pojęcie tak zwanej zacieśnionej cyrkulacji. Okej. Są instruktorzy, którzy uczą, żeby tam obracać się zacieśnioną cyrkulacją, trenować to o trzysta sześćdziesiąt stopni. To z reguły robią ci instruktorzy to nie na swoich łódkach i tak.